Halil uznał, że Neslihan miała romans z Kadirem. Myśląc, że Bahar jest jej dzieckiem, postanowi sprawdzić jej reakcję i w 30 odcinku Promyka Nadziei wyrzuci Selmę i Bahar z domu.
Sprawdź, co się wydarzy w 30 odcinku serialu Promyk Nadziei.
Halil w serii Bozkurt zarzucił Neslihan Esin Civangil, że miała romans z Kadirem Ayan Kiciusu. Tymczasem Omer Fatih Ayan dowiedział się o propozycji Suheili, Hande Arisoy i nie był z tego powodu zadowolony.
W 30 odcinku serialu Promyk Nadziei, popisując się tańcem przed Ozanem, Ali Yagiz Durmus Peri, Elif Tili skręciła nogę w kostce.
Halil podejrzewa, że w okresie separacji Neslihan urodziła Kadirowi Bahar Isabela Damla Güvenilir.
Tymczasem Suheyla upiera się i dochodzi do spotkania jej i Ipek Gulsa Eide z Omerem.
Halil wyrzuca z domu Selmę Duygu Gökhan z córkami. Chce zobaczyć, czy jego przypuszczenia są słuszne i jak zareaguje na to jego żona.
Potem pokazuje jej swoją prawdziwą twarz. Bahar jest smutna i szuka wsparcia u Ipek, której akurat nie ma w domu.
Musi w końcu się wyprowadzić.
Promyk Nadziei odcinek 30 we wtorek, 4 maja 2021 roku o godzina 17:15 w TVP2. Sprawdź program TV.